Cześć, z tej strony Michał i witam Ciebie na moim kanale. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony nowelizacji ustawy antynikotynowej, która weszła w życie 22 lipca 2016 roku i dotyczy uregulowania tak naprawdę całego biznesu związanego z papierosami w naszym kraju. No, mam nadzieję, że jeśli materiał Tobie się spodoba, zostawisz łapeczkę, bo to też motywuje mnie, żeby czasami wrzucić jakiś fajny film i podzielić się z Wami tutaj nowościami ze świata papierosów. Niemniej jednak wróćmy do tej ustawy. Jak już wiecie lub nie wiecie, ustawa weszła w życie 22 lipca i pewnie zaobserwowaliście w sklepach, gdzie kupujecie zazwyczaj czy produkty do papierosów, czy gotowe papierosy, czy bazy tytoniowe, aromaty, cokolwiek, że sprzedawcy tych sklepów wycofali tak de facto cały asortyment związany z płynami i z nikotyną, jak i samymi e-papierosami, czyli tutaj mam na myśli urządzenia do wapowania tych płynów, bo ta ustawa po prostu zabrania sprzedaży i reklamy w środkach masowych, w tym sprzedaży internetowej, wysyłkowej, jak i w Polsce, tak i ze sklepów również zagranicznych. No dobra, mniej więcej wiemy, że nie kupimy już papierosa czy płynu zawierającego nikotynę z polskich sklepów bądź zagranicznych. Co się jeszcze zmieniło, to na pewno reklama papierosów elektronicznych, która jest tak samo obostrzona jak reklama zwykłych papierosów, czyli nie zobaczymy takiej reklamy w telewizji, w radiu, w prasie czy w internecie. Nie wolno także eksponować opakowań i ich imitacji w punktach sprzedaży, czyli tak zwane atrapy. Bardzo ważną według mnie zmianą jest wprowadzona już oficjalnie uregulowana sprawa ze sprzedażą tych produktów młodzieży do lat 18. Dla mnie jest to ok, tak powinno być od początku. Natomiast nie można kupić e-papierosów czy płynów z nikotyną, na przykład w automatach czy sklepach samoobsługowych. No oczywiście też w internecie nie można.
Tutaj jeżeli chodzi o dodatkowe problemy związane z dostępem, jak już wspominałem też, w ustawie jest zapis, że nie możemy kupować tych produktów przez internet z zagranicznych sklepów. Co jeszcze mamy w tej ustawie? Prawdopodobnie będą musiały pojawić się na opakowaniach na przykład płynów do palenia takie, wiecie, obrazki typu, że palenie niszczy płuca, palenie, nie wiem, powoduje raka jamy ustnej, gardła. Pewnie już wiecie, o co chodzi, bo na pudełkach z papierosami normalnymi też takie obrazki wkrótce będą. Niemniej jednak w tej ustawie pojawiły się również mandaty i na przykład sklep, czy firma, czy osoba, która będzie w dalszym ciągu reklamowała, eksponowała papierosy, umieszczała reklamy i tak dalej, jest tutaj wyliczona grzywna do 200 tysięcy złotych <laughs> albo karze ograniczenia wolności. Artykuł 12. Właściciel, który zapomni wywiesić w hotelu, w restauracji, w jakimś punkcie handlowym zakazu palenia, może dostać grzywnę do 2000 zł. Natomiast jeżeli tutaj chodzi o palenie, wapowanie papierosa w miejscu publicznym, no mandat jest do 500 zł. Generalnie wydaje mi się, że dobrze, że w części ta ustawa uregulowała troszeczkę rynek papierosów, no ale moim zdaniem poszła <clears throat> bardzo za daleko, lekko mówiąc. I no, te firmy, które sprzedawały, handlowały tym towarem przez internet, bo no nie ukrywajmy, to jest najlepsza droga, bo nie generuje kosztów związanych z, nie wiem, wyposażeniem lokalu, pracownikami. Taką małą firmę naprawdę w dwie osoby da się ogarniać, taki sklepik internetowy. Z drugiej strony są duże firmy, które mają wiele takich sklepów w Polsce, no i te firmy no, nie odczują moim zdaniem tej całej sytuacji z ustawą, ponieważ już mają tą dystrybucję rozbudowaną w Polsce i po prostu zrezygnują z dystrybucji tych papierosów poprzez internet. Niemniej jednak dla szarych tutaj użytkowników e-papierosa no jest to duży problem, bo ceny w sklepach stacjonarnych są, no sami wiecie, że wysokie i dzięki kupowaniu tych produktów przez internet oszczędzaliśmy jeszcze więcej na tym całym e-paleniu.
Teraz tak naprawdę duże firmy będą dyktowały takie ceny, w związku z tym też, że jest zakaz importu tych produktów z zagranicy. I cóż zrobić? Trzeba żyć dalej. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zostawicie łapkę w górę, to też motywuje do dalszych filmów. No i życzę Wam miłego dnia. Cześć.